Witajcie, z tej strony Woderion i w tym odcinku Flash odzyska swoje moce i powstrzyma Iwę, a i też uratuje Alice. Wszystko to wszystko w najnowszym finale szóstego sezonu, czyli tak właściwie omówienie sezonu Flasha sezonu siódmego, odcinek trzeci. Na początku widzimy scenę, gdy Cisco się budzi. No właśnie po właśnie tej walce sezonu szóstego, gdzie, właśnie z poprzedniego odcinka, z odcinka drugiego, siódmego sezonu, gdzie właśnie Flash pozamiatał niej podłogę, bo no był taki szybki, taki mądry, mądrzejszy nawet od samej Gideon. No i następnie widzimy dosyć smutną, no i właśnie, no dosyć śmieszną i smutną scenę, gdzie właśnie Cisco, Caitlyn i właśnie nasza Allegra chcą zaskoczyć Flasha, no ale wtedy już widzą, że Flash już nie jest tym Flashem z poprzedniego odcinka, który już ma emocje, no i właśnie, który tylko prosi ich, żeby pomóc dla Iris, więc no tutaj już <laughs> dosyć zabawne było i trochę, no i pod koniec właśnie ten, no, smutne. Kolejnym właśnie tutaj kolejnej scenie widzimy Keltis, Caitlyn właśnie z Caitlyn właśnie, która, no oni się zmieniają, Killer Frost i Caitlyn Snow właśnie. Właśnie ona tutaj zbadała Iris, bo tutaj ona jest właśnie tym mózgiem. Powiedziała, że właśnie przez to, że właśnie Barry ją sił tutaj ściągnął, to zostały te fragmenty w jej mózgu, no i no nie da się tego odwrócić, przynajmniej nie, nie wiedzą, jak to zrobić. Barry oczywiście przez, przepraszał za to, co zrobił, że właśnie swój własny team, co zrobił z nim, że właśnie, no zniszczył tam, pobił, nie? Właśnie tego typu rzeczy. A właśnie Cisco właśnie go tutaj pociesza i mówi, że nie był sobą. I to jest właśnie teraz tak pokazane, że jaki to jest koleg, kolega właśnie Flasha, właśnie najlepszy przyjaciel Cisco. Też widzieliśmy to w poprzednim sezonie, kiedy Flash miał umrzeć i, i właśnie Cisco mówił, że nie, tylko nie mój najlepszy przyjaciel. Więc tutaj jest dalej ich przyjaźń właśnie po, poruszony właśnie ten wątek. Następnie Flash odskłada pierścień, mówi, że nie jest tonem, nie odzyska swojej prędkości w taki sposób jak właśnie Eobard Thawne, no i porzucił bycie Flashem, więc to, to wygląda na to. No szkoda, że mieliśmy taką przerwę, ten wirus się pojawił, bo gdybyśmy to zostali właśnie w ostatnim odcinku tą scenę, naprawdę byłoby mega, nie? Żeby tak na końcu jeszcze właśnie sezonu, kurczę. Wow, to by było mega.
No mimo, że Flash to porzucił właśnie to bycie Flashem i próby odzyskania prędkości, no to miasto nie, nie śpi, wrogowie nie śpią i Mirror Master, nasza Iwa, właśnie nie śpi i cały czas są jakieś doniesienia o jakichś zdarzeniach. No i pojawia się nasza stara przyjaciółka Sue. No już bez naszego Ralpha tutaj, naszego Elongated Mana, to nie bardzo jest to tutaj wątek pełnowartościowy, ale cóż, no on był rasistą, więc bardzo dobrze, że go usunęli, tak. No i nawet ich <laughs> później atakuje właśnie Iwa właśnie z lustra, co było też na zwiastunach, więc to dosyć ciekawa i fajna scena. No i właśnie <laughs> następnie tutaj nasi tutaj, no Team Flash właśnie odkrywa to właśnie, oglądając w sumie wiadomości, że właśnie Iwa teraz nie tylko przez lustro przechodzi, ale wszystkie przez właśnie powierzchnie gładkie, które odbijają obraz, czyli tam wiecie, nawet przez telewizor może was załatwić, ciągnąć do swojego wymiaru i tam zastąpić swoim właśnie lustrzanym właśnie mm, tym doppelgangerem, może coś takiego, no właśnie, no swoim sobowtórem właśnie takim, który będzie na niej to działał tutaj w, w naszym świecie, no a ponadto robi teraz i dwa, więc no to jej bardzo się przyda, czyli widzicie to, co mówiłem w promo, że właśnie będzie inwazja, no to nie pomyliłem się bardzo. Cisco zgasił, zasłonił właśnie okna, żeby właśnie Iwa nie mogła tutaj wejść i zgasił światło, bo wiecie, bo świat, lustro działa tak właśnie, że jak odbijacie światło, nie, to dopiero wtedy to widzicie, więc bez lustra ona by słabo działała, więc no bez światła tak samo, przynajmniej tak mi się wydaje w teorii właśnie, temu to tak właśnie zrobili. Dosyć coś ciekawego się stało właśnie, mimo tego właśnie zabezpieczenia, na naszego Barry'ego wciągnęło właśnie do świata luster, co jest naprawdę dziwne, kurczę. A następnie, kurczę, właśnie się pojawia w tym świecie Iwa. No i właśnie mówi do Flasha, że jest bezsilny, no i właśnie Flash odpowiada jej, żeby właśnie jak pomóc swojej żonie, właśnie dla Iris, a to odpowiada właśnie, że żeby wciągnąć się z powrotem tam, gdzie jest jej miejsce, czyli właśnie do Mirrorverse, czyli właśnie przez przebywanie w tym Mirrorverse y, Iris nie może w normalnym świecie przebywać. Czy ta teoria okazuje się prawdą, która tam była już w tamtym roku? Dosyć popularne, że ona nie wróci do naszego świata, no wszystko na to wskazuje. A ponadto Iwa <laughs> mówi, że właśnie Flash to trochę jak Ramsey, właśnie też Barry mówi właśnie to, że jesteś jak Ramsey. No Iwa chce, żeby się Barry przyłączył, żeby właśnie poprowadził ich wszystkich do tego świata lustra, żeby ona mogła swój własny właśnie świat nowy zbudować na tym.
No i oczywiście mówi też, że kiedy właśnie Flash do Ramziego ją porównał, mówi, że Ramzi nie był bohaterem. Ty możesz to zrobić, ty, ty właśnie jesteś i właśnie zrobisz to. No, że właśnie tutaj poprowadzi ich do świata lustra. No oczywiście Barry się na to no, nie zgodzi, bo to jest bohater, nie? No właśnie, kiedy Flash wraca, mówi, że Iwa go puściła. I powiedziała, że nie ma szans. Wszyscy mówią, no tak, no powstrzymamy ją, a Flash potem, no, ma rację, nie powstrzymamy jej. To jest naprawdę dosyć ciekawy sposób pokazany właśnie, że Flash już nie ma nadziei. No i potem pokazuje się nasz stary znajomy Eobard. Znaczy ten, to, nie, nie, czekaj, jak on? Wells, tak. Oryginalny Wells w starych Wellsowych okularach.
Nash. No. My name is Harrison. Doctor Harrison Wells.
No i potem dosyć fajna scena tej doktor Wells właśnie swoje teorie wypowiada. No to jest taka fajna, dosyć budująca tej scena. Barry mówi, że ze wszystkimi Wellsami w całym multiversum, no właśnie z nim się pragnął najbardziej spotkać, się przedsta- chciał przedstawić, ale ten właśnie Wells go zna. No trudno by nie znać Flasha, nie? No i oczywiście to ma swoją teorię, że właśnie gdy yy, no to doktor nasz Wells tutaj sobie yy, tutaj ześwirował trochę i podał swoją teorię, że właśnie yy, gdy Barry zniszczył te nieoficjalne Speed Force, to właśnie Doc go przywróciło do życia. No i to jest prawda, bo akurat gdy zniszczyć, Barry zniszczył ten Speed Force, to właśnie on się odrodził, więc no, więc tak. No a potem Barry mówi, że no nie ma już szans na wygranie. A właśnie Wells, nasz doktor Wells mówi, że właśnie, że ty masz być, ty jesteś, to ma mówić paragon miłości właśnie, czyli właśnie nawiązanie do Kryzysu na nieskończonych ziemiach, czyli gdzie właśnie Barry był tym Paragon of Love. A później mówi te jakże już kultowe w tym serialu, w komiksach yy, słowa.
Barry, run toward love.
No i potem właśnie, yy, właśnie Harrison Wells spotyka właśnie Team Flash, gdzie wszyscy byli w osłupieniu, że nowy Wells, on mówi, nie, ja jestem oryginalny i właśnie najlepiej to było wyglądać po właśnie <laughs> reakcji Cisco, gdzie po prostu go zamurowało, że jego właśnie najlepszy właśnie tutaj nauczyciel wrócił. A potem widzi Joe West, widzi właśnie wyrwę właśnie w tych gazetach, bo zasłonili całą szybę. No przez tą jedną małą wyrwę weszła nasza tej policjantka, która w poprzednim odcinku została porwana przez Iwę. No i cóż, inwazja się zbliża.
Dobra, następnie tutaj widzimy Ralpha, który... No co, patrzcie, co ludzkość właśnie inwazja zrobiła z Ralphem, no po prostu zniszczyli go. No tak naprawdę wiemy, że to tylko dlatego, że właśnie wywalili go z obsady serialu, no a trzeba coś z nim zrobić, czyli no właśnie, że coś się właśnie stało z właśnie jego ciałem. Yy, właśnie Sue dała jakieś właśnie urządzenie, no i będą przywracać La Ralpha, nie, właśnie do, do swojej pierwotnej postaci, ale na pewno właśnie będzie to inny aktor właśnie i właśnie te, tak to wyjaśnił, nie, właśnie, że jego twarzy nie dało się odzwierciedlić. Więc no musi teraz mieć taką twarz, no co jest sobie bzdurą, bo widzieliśmy jak on, że on może każdą twarz przybrać na no, szczegół. No a potem właśnie Flash przychodzi do Iris, tam się właśnie dosyć fajną mam mowę właśnie, że to dzięki niej jest tym paragonem. Dotyka ją i właśnie chyba coś go tknęło właśnie, bo on właśnie, znaczy właściwie Iris poraziła go piorunem, nie tylko elektrycznym, tak dokładnie tak samo jak w pierwszym sezonie The Flash właśnie Flash ją poraził, więc no to jest dosyć ciekawe. No i Flash już wie, jak odzyskać swoją prędkość. No i właśnie przychodzi Barry właśnie z tym właśnie porażeniem do Team Flash, no i właśnie oni są właśnie tutaj jedny, w jednym zgodni właśnie, że dzięki temu uda się właśnie odzyskać tą moc Barry'ego, moc szybkości, Speed Force, no bo właśnie ta miłość właśnie między Iris i Barrym jest mocniejsza właśnie niż ten piorun, który właśnie uderzył Barry'ego, który dał mu super moc, więc no to właśnie się sprowadza w sobie do tego, że dzięki miłości Barry odzyska swoje moce. A Iwa nie próżnuje wcale, właśnie tutaj, moi drodzy, się napawa widokiem swojego dzieła, swojej tutaj inwazji. No właśnie tutaj te właśnie, no ten sub, sobowtór właśnie z lustra właśnie, dalej to jest ten wątek, gdzie Joe właśnie y, walczy o życie, właśnie no zamknęli się, nie, przed nią. No i każe Cecily się ukryć właśnie w szybie wentylacyjnym, że to ją jakoś tam uratuje, a sam jakoś chyba właśnie będzie chciał zawalczyć właśnie z tym sobowtórem, co jest głupie, powinien właśnie, jakby się zmieścił tam, to i on by mógł wejść. Chociaż ona jest mała, to może tylko ona mogła się tam właśnie dostać, więc to jest, no to jest jakby, no, tutaj good point. No i właśnie realizują ten plan, Team Flash właśnie. Iris się obudziła, oddycha, wchodzi, tutaj dotyka właśnie tego pola właśnie, jak na, właśnie nasz Wells w pierwszym odcinku siódmego sezonu, więc no moi drodzy, Flash odzyska dzięki temu swoje moce. Ciekawe, że będzie miał też jakieś nowe, ale to pewnie zobaczymy już w następnych odcinkach. I Run Barry Run. Oczywiście Barry też widzi tutaj wszystkie swoje wspomnienia z tutaj ze swoimi miłościami. Widzi swoją córkę, widzi Iris, nawet Kid Flasha widzi, kurczę, który też pewnie odzyska moce, co? Właśnie no nie wiadomo, ale możliwe, że i odzyska też. Fajnie, bo jak w następnym odcinku go zobaczyć, kurczę, że będzie mówił, a już Barry mam, dzięki, super się spisałeś, nie? No i Barry na powrót zostaje znowu Flashem, zdobywa swoją moc, a może nawet i więcej, to już zobaczymy w następnych odcinkach. No i gdy właśnie to zrobił, Iris mówi, że wiedziałem, że wrócisz do mnie, nie, że back to me, kurczę, dosyć fajna i dosyć wzruszająca scena. No i w następnej scenie od razu widzimy konfrontację, gdzie po prostu Flash właśnie czyści właśnie te właśnie, kurczę, złe sobowtóry z lustra, nie? I po prostu i aż ja wzruszona mówi Flash znowu. No i właśnie gdy właśnie Iwa mówi, no i co Flash, podjąłeś swój wybór? On mówi wtedy tylko, że to jest już koniec, Mirror Master. No i właśnie tutaj nasza tutaj obiekt z lustra zmienił się właśnie w Cecilii i każe dla Joe wejść do lustra. Jest tylko jeden wybór, nie masz wyboru właśnie, nie? Tylko musisz wejść do lustra, żeby jak chcesz być Cecily. No to dosyć tutaj mocny wybór czeka właśnie naszym tutaj Joe. Następnie jest dosyć fajna scena właśnie, gdzie t-, cały Team Flash się tutaj jednoczy z, z Cisco, czyli właśnie Vibe'em, Caitlyn, czyli no, no właśnie Killer Frost i Iris w słuchawce, no i oczywiście naszą główną postacią, czyli Flashem. No i gdy właśnie widać, że właśnie Flash ma przewagę liczebną, no to ona przyzywa właśnie te swoje sobowtóry, swoje klony właśnie ze świata lustra, więc to, to będzie dosyć wyrównana walka. Żeby Arrow, wiecie, serial Arrow istniał w tym multiversum, no bym powiedział, że no kurczę, fajnie było, jakby Oliver Queen się tutaj zjawił, nie? No ale że on właśnie nie żyje, no to się nie zjawi. No być może Superman fajnie było, jakby się zjawił taki crossover, nie? Z Superman i Lois, no, no właśnie ten serial, który też omawiam na kanale, więc no zapraszam. No i widzimy właśnie kolejną moc, Flash się roz, rozpędza do mega super prędkości i potrafi właśnie strzelać piorunami właśnie jak, tak jak smok zionie ogniem, właśnie takim, yy, no kurczę właśnie ręc, rękoma tak mega, więc no, nowa moc jak najbardziej.
No, Nawet to nie powstrzymało Iwę, nawet właśnie ta mega prędkość, no bo Iwa właśnie powala Flasha, no i przychodzi wtedy Iris z pomocą, która no chce powstrzymać Iwę właśnie słownie, no ale to jak zwykle się oczywiście nie udało. Potem widzimy moce Iris, że ona teraz ma też właśnie takie moce jak Iwa. Też jest taką teraz Mirror Master, co no właśnie bardzo liczyłem na to, że to nastąpi. I właśnie rozwala te właśnie <laughs> wszystkie odłamki lustra niczym Neo właśnie w Matrixie. To właśnie bardzo mi się spodobało. Fajna, naprawdę bardzo fajna scena. No i nagle Flash wstaje, ale tutaj już nie ma o co walczyć, no bo Iwa już zrozumiała, gdy Iris właśnie powiedziała, że to, że to właśnie jest dla ciebie pokój, <laughs> gdy właśnie wszyscy ludzie giną, tutaj walka jest, no więc no. No i właśnie <laughs> tutaj Iwa w następnej scenie właśnie dzięki też pomocy Iris i Flasha, no bo sama nie dałaby tego robić, no całą inwazję odwołuje, no i wszystko kończy się, myślę, jak najbardziej okej, jak najbardziej wszystko dobrze. No a ci ludzie, którzy zostali właśnie wciągnięci do tego wymiaru, Iwa ich uwalnia w końcu, więc one mogą po prostu jeden skięciu ręki zrobić, więc no. Więc tak. No i następnie wszystko się skończyło bardzo dobrze. No i Wells się właśnie żegna z naszym Team Flash, będzie właśnie podróżował no, przez jakiś czas, więc no Wells nie zabawił tutaj długo właśnie, tylko na finał sezonu. Ale zobaczymy, może powróci jeszcze, może jak będzie większy problem, to wiecie, zadzwonią do niego i on przybędzie. Jakiś właśnie problem rozwiązać, to jest fajnie, że mamy takiego Wellsa, ale w sumie go nie mamy, nie? No i potem właśnie pokazali nam yy, właśnie naszego <laughs> Gadgetmana, no nie pokazali twarzy, to właśnie taki jest uszkodzony niby, nie? Właśnie, więc tak to właśnie. No i odszedł z Sue, więc no tego <laughs> wątek jakoś tam został domknięty, no. Dosyć nieudolnie, mogliby go chociaż na te parę odcinków wziąć, nie? Ale on jest okej, jest spoko, mam nadzieję, nie? No i jest osiemnaście godzin później i widzimy tutaj różne kolorowe światło, kiedy Iris właśnie dotknęła i kiedy Flash właśnie został, yy, no, odzyskał swoje pomysł. Wiecie, co to jest? To jest burza Speed Force i wiecie, co to oznacza? Wiecie, kto nadchodzi? Nadchodzi prawdziwy Godspeed, tak, moi drodzy, właśnie dzięki takiej burzy właśnie Godspeed zyskał moce, co oznacza, że możliwe, że w następnym odcinku pojawi się prawdziwy Godspeed, który był przyjacielem Barry'ego Rena. No właśnie tej postaci komiksowej, która była Godspeedem i przyjacielem Barry'ego, który Barry właśnie uczył bycie Speedsterem, no nie było, no ale zobaczymy, jak to je rozwiną. Może jakiś przyjaciel, daleki krewny Flasha czy coś, no zobaczymy to na pewno na następnym odcinku. A tymczasem trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.